Witajcie. Chciałem wam dzisiaj pokazać, jak pobierać za darmo z Chomikuj. Poczekajcie. Co mi się tam włączyło? Dobra. Powiększam. Wchodzimy na przykład tu, wpisujemy byle jaką, jaką tam chcemy. Ja na przykład wpiszę sobie no, Need for Speed World. Dobra. Wyszukujemy. Są takie lagi, bo tam chyba kamera, nie? Dobra. I idziemy na dół.
Dobranoc, kolorku.
Cicho. Ym, dobra. I dajemy. Tu nie ma akurat takiego czegoś. O. Na przykład. Yy, na przykład przy tym. Dajemy zachomikuj. Tu wybieramy sobie. No ja akurat do gry dam. Dobra. I teraz wchodzimy na naszego chomika. Czekajcie. Dobra, ja się muszę zalogować jeszcze. Kurde, nie mogę tu na swojego chomika wejść. Dobra. Na chomika wchodzimy teraz swojego. Czekajcie, nie się ładowało trochę. I o, tu chomik nasz. Y, moja nazwa to jest taka, jakby ktoś chciał coś pobrać. No, wchodzimy w gry. Tam, gdzie zapisaliśmy, to nie ja akurat to zapisałem w grach. To ja naciskam gry, nie tu. Tu się też można tworzyć foldery. Dobra, i to jest Need for Speed nasz, nie? To normalnie sobie teraz pobieramy i będziemy mieli to za darmo. No bo to, że oni będą pobierać, też mogą naszego chomika. Bo to jakby było teraz na naszym chomiku i nam te pobrania, nie? No, myślę, że pomogłem komuś. Y, tu nara. Tu, a, jakby ktoś nie wiedział, to tu się pobiera. Y, na to, no, na tą strzałkę niebieską, no. Jak tu nara, to Swilk, subskrybuj, komentuj. No, to ja już się pożegnam. Nara. Czekajcie, nie mogę wyłączyć nagrywania.